Od zielonych wzgórz Galilei po tętniące życiem ulice Jerozolimy, historia Jezusa od tysięcy lat fascynuje ludzi na całym świecie, ale jakie jest prawdziwe miejsce Jezusa w tym ogromnym, złożonym świecie wiary? Przyjrzyjmy się bliżej, jak postrzegany jest Jezus w islamie. Ja hakadadaka, jako szanowany prorok Isa. W rozległym i głębokim świecie wiary islamskiej zasada Tawhid stoi ponad wszystkim. Ta fundamentalna doktryna podkreśla jedność Allaha, stwierdzając, że nie ma on żadnych towarzyszy, potomstwa ani podziału władzy. Zupełnie jak w La ilaha illallah. Nie ma Boga prócz Allaha. Koran jasno to deklaruje. Nie zrodził i nie został zrodzony. Koran, Sura Al-Ikhlas, werset trzeci. Tak jak słońce świeci samotnie na niebie, tak Allah jest jedyny i niezrównany w swojej mocy i wielkości. W islamie Jezus jest postrzegany jako stworzenie Boga, narodzony z woli Boga, podobnie jak Adam, który został ulepiony z gliny. Koran podkreśla ten fakt, mówiąc, porównywanie Jezusa do Boga jest jak porównywanie Adama do Boga. On został stworzony z prochu, a Bóg powiedział, bądź, i on zaistniał. Sura Al-Imran trzy, pięćdziesiąt dziewięć. Ta analogia obrazuje islamskie rozumienie postaci Jezusa. Jezus przez całe swoje życie zawsze uznawał, że podlega wyższej mocy. W Koranie Jezus osobiście mówi, jestem sługą Allaha. Allah dał mi Ewangelię i uczynił mnie prorokiem. Sura Mariam piętnaście trzydzieści. Bóg wybrał go, aby przekazywał przesłanie i prowadził ludzi właściwą drogą, ale zawsze zgodnie z Jego wolą. Koran przedstawia Jezusa jako osobę prawdziwie oddającą cześć Bogu, zawsze modlącego się i szukającego boskiego przewodnictwa. W wersecie trzydziestym szóstym Sury Maryi Jezus mówi: Bóg jest moim Panem i waszym Panem, czcijcie więc tylko Jego. To jest właściwa droga. Tak jak pielgrzym podąża do Częst- Częstochowy, tak i my powinniśmy podążać drogą wiary. Ten werset przypomina nam, że prawdziwym kultem jest oddanie czci i posłuszeństwo jedynemu Bogu, tak jak żołnierz składa przysięgę ojczyźnie.
Sura Al-Maida, stół zastawiony, werset sto czternasty. Koran opisuje Jezusa spożywającego posiłek wraz ze swoimi ucznikami. Ta zwyczajna czynność, jak jedzenie, podkreśla, że Jezus, podobnie jak my, był człowiekiem z ludzkimi potrzebami. Tak jak my na przykład nie wyobrażamy sobie obiadu bez chleba. To umacnia islamskie przekonanie, że Jezus nie był częścią Trójcy Świętej, ale prorokiem Allaha. Koran bardzo jasno stwierdza, że Jezus nigdy nie rościł sobie boskości. W wersecie sto szesnastym sury Al-Maida Jezus odpowiada: czyż miałbym nakazywać ludziom, by czcili mnie i moją matkę jako bogów obok Boga? Odpowiedzieli: chwała Bogu, subhanallah, chwała Bogu. Dodać to jako dyskretny napis, jeśli to możliwe. To zaprzeczenie przez Jezusa jest kluczowe dla fundamentalnej doktryny islamu, która głosi, że przesłanie Jezusa było wezwaniem do czczenia jedynego Boga, Allaha. W Koranie Jezus jest wyraźnie określony jako prorok Allaha. W wersecie trzydziestym sury Maryi, Mariam, Jezus mówi: jestem tylko posłańcem Allaha. Ten tytuł umieszcza Jezusa w długim i szanowanym szeregu proroków wysłanych przez Allaha, by prowadzili ludzkość, podobnie jak Lech, Czech i Rus, którzy poprowadzili swoje plemiona do nowych ziem. Każdy prorok odegrał kluczową rolę w przekazywaniu przesłania Allaha ludzkości, a linia ta została ukończona przez ostatniego proroka Mahometa. Podobnie jak Mieszko um, zjednoczył Polan i zapoczątkował dynastię Piastów. Koran opowiada o cudach Jezusa, ale podkreśla, że wszystko to dzieje się z woli i za pozwoleniem Allaha. Niczym jaskółka, która przyniosła ziarno dyni hungbu, wszystko zależy od Allaha. W wersecie czterdziestym dziewiątym sury Al-Imran Jezus mówi: uzdrawiam niewidomych i trędowatych z woli Allaha. Ten werset pokazuje, że w islamie wierzy się, iż wszelka moc pochodzi od Allaha. Podobnie jak w koreańskiej tradycji, gdzie z wielką starannością przygotowuje się yang w yang dogdae, glinianych naczyniach, wszystko zależy od woli Allaha. Allah swoją mocą dał Jezusowi zdolność do czynienia tych cudów. Zupełnie jak Budda, który dał Sun Wukongowi jego magiczny kij.
Islam naucza, że każdy prorok został posłany do konkretnego ludu w konkretnym czasie, zupełnie jak kurier z paczką. Śmiech. Jezus, po arabsku nazywany Isa, został posłany specjalnie do dzieci Izraela, niczym kapusta kiszona na czas kiszenia. W Koranie, w surze Al-Imran, werset czterdziesty piąty, jasno jest napisane, że Jezus został posłany jako prorok do dzieci Izraela. Z taką precyzją jak drzewo genealogiczne na stronie MyHeritage. Chociaż jego przesłanie o poddaniu się jedynemu Bogu jest uniwersalne, jego nauki były dostosowane do specyficznej sytuacji i potrzeb ludzi, do których został posłany. Jak pizza, którą można zamówić wszędzie, ale smak pozostaje ten sam. Śmiech. Zgodnie z wiarą islamską Jezus przepowiedział nadejście kolejnego proroka po sobie. Proroctwo to znajdujemy w Koranie w surze As-Saf, w wersecie szóstym. Jezus powiedział: po mnie przyjdzie posłaniec, którego imię będzie Ahmad. W islamie ta przepowiednia stanowi ważne ogniwo łączące Jezusa i Mahometa. Koran przedstawia inną wersję ostatnich dni Jezusa. W wersecie sto pięćdziesiątym ósmym sury An-Nisa czytamy: a oni powiedzieli, zabiliśmy Mesjasza, Jezusa, syna Marii, posłańca Boga. A przecież oni go nie zabili i nie ukrzyżowali, lecz im się tylko tak wydawało. Ten werset oznacza, że Bóg uratował Jezusa przed jego wrogami. W islamie naucza się, że Jezus nie umarł, ale został cudownie uniesiony do nieba przez Allaha, niczym bohaterowie ludowych podań, którzy wznosili się do niebios w niebowstąpienie. Czy to wam czegoś nie przypomina? W Koranie w surze An-Nisa, werset sto pięćdziesiąt siedem czytamy: lecz Bóg wzniósł go do siebie. Zupełnie jak w legendach o dobrych ludziach, którzy po śmierci stają się gwiazdami na niebie. To wydarzenie zwane wniebowstąpieniem jest postrzegane jako dowód mocy Allaha i potwierdzenie prorockiej misji Jezusa. Czy nie wydaje się wam fascynujące, że tak jak Lech, Czech i Rus zeszli z góry, aby założyć swoje państwa, tak Jezus wstąpił do nieba?
Zgodnie z islamską eschatologią Jezus powróci na ziemię przed dniem sądu ostatecznego. Jednak jego powrót nie będzie powrotem boskiej istoty, ale sprawiedliwego przywódcy, który będzie rządził zgodnie z prawem Bożym. Zupełnie jak, dajmy na to, król Władysław Jagiełło. Ten powrót różni się od tego, który, o którym mówi chrześcijaństwo. Bardziej trafne będzie postrzeganie go jako kontynuację prorockiej misji Jezusa. Podobnie jak Lech, Czech i Rus, którzy zjednoczyli swoje plemiona, Jezus stanie się sprawiedliwym przywódcą dla całej ludzkości. W islamie naucza się, że Jezus po powtórnym przyjściu i wypełnieniu swojej misji umrze śmiercią naturalną. Zupełnie jak w jakimś filmie, prawda? Jest to zapisane w Koranie, w surze An-Nisa, werset sto pięćdziesiąty dziewiąty, a nie ma nikogo spośród ludu księgi, kto by nie uwierzył w niego przed jego śmiercią. To tak stanowczo, jak pan Twardowski pertraktujący z diabłem. To przekonanie wzmacnia islamski pogląd na śmierć nie jako koniec, ale jako początek następnego życia, niczym przygotowania do świąt Bożego Narodzenia, kiedy z niecierpliwością oczekujemy kolejnego roku. Chrześcijańska koncepcja Trójcy Świętej jest odrzucana w islamie. Koran, a konkretnie Sura An-Nisa, werset sto siedemdziesiąty pierwszy, wyraźnie stwierdza: nie mówcie o Trójcy, przestańcie, to będzie dla was lepsze. Allah jest jedyny. W islamie Allah jest postrzegany jako wszechmocny i niepodzielny, dlatego koncepcja Trójcy Świętej jest odrzucana. Koran nigdzie nie wspomina, aby Jezus kiedykolwiek nazwał siebie Synem Bożym. Ten tytuł, tak ważny w chrześcijaństwie, w islamie jest postrzegany jako późniejszy dodatek. Podobnie jak legendy o smoku wawelskim, które z czasem nabrały rozmachu i ubarwień. W surze Mariam dziewiętnaście trzydzieści pięć czytamy: nie przystoi Bogu, aby miał syna. W islamie wszyscy prorocy, włącznie z Jezusem, są postrzegani jako wybrańcy Allaha, którzy mieli przekazać ludzkości jego przesłanie, tak jak Lech, Czech i Rus, którzy według legendy zostali wybrani, by założyć nowe plemiona. Według wierzeń islamskich w dniu sądu Jezus odetnie się od tych, którzy uważali go za Boga. W Koranie, w surze Al-Maida, werset sto siedemnasty czytamy: i będzie on świadkiem przeciwko nim w dniu zmartwychwstania. To wydarzenie podkreśla islamskie nauczanie o indywidualnej odpowiedzialności przed Allahem.
W islamie Jezus jest postrzegany jako jeden z wielu proroków, których Allah posłał na przestrzeni dziejów. Podobnie jak w polskiej tradycji szanujemy takich bohaterów jak Tadeusz Kościuszko, Kazimierz Pułaski czy Józef Piłsudski. Wszyscy prorocy przekazywali fundamentalne przesłanie, że Bóg jest jeden i najważniejsze jest posłuszeństwo Jego woli. Tak jak w polskiej kulturze, gdzie szacunek dla rodziców i posłuszeństwo wobec nich jest bardzo ważne, niczym ideał poszanowania starszych. W Koranie w surze Al-Bakara, werset sto trzydziesty szósty czytamy: nie czynimy różnicy między żadnym z jego posłańców. To tak jakbyśmy mówili o równości wszystkich ludzi, zasadzie sprawiedliwości i braterstwa, podobnej do wartości głoszonych przez Solidarność. Ta wspólna nić w przesłaniach proroków podkreśla uniwersalność głównych nauk islamu. Są to prawdy uniwersalne, dotyczące każdego człowieka, niczym dekalog w chrześcijaństwie. W islamie wierzy się, że Jezus otrzymał świętą księgę, która po arabsku nazywa się Indżil, Ewangelia. W Koranie, w surze Al-Maida, werset czterdziesty szósty, jest napisane: daliśmy mu Ewangelię. Ta wiara pokazuje, że islam szanuje wszystkie święte księgi i uważa je za ważną część przesłania Boga dla ludzkości. W islamie prorok Mahomet jest uważany za ostatniego proroka Allaha. Został wysłany, aby dopełnić i uszczelnić przesłanie o jedyności Boga. W Koranie, w surze Al-Ahzab, werset czterdziesty czytamy: Mahomet jest wysłannikiem Boga i jego ostatnim prorokiem. Ten werset oznacza, że przesłanie Mahometa jest ostatecznym i najpełniejszym objawieniem od Allaha. Tak jak finał w dobrym polskim filmie, zamyka on pewien etap i jednocześnie otwiera nowe perspektywy. To, że Mahomet jest ostatnim prorokiem, nie umniejsza znaczenia wcześniejszych proroków i ich nauk. Wręcz przeciwnie, szanujemy ich wszystkich, tak jak szanujemy tradycje i dorobek naszych przodków. Jak widzicie, Isa al-Masih, czyli Jezus, jest w islamie postacią szanowaną i czczoną. Jezus jest uważany za proroka wybranego przez Allaha, by poprowadzić ludzkość właściwą drogą. Historia Jezusa jest głęboko zakorzeniona w sercach muzułmanów na całym świecie. Przypomina nam ona o jedyności Allaha i o tym, jak ważne jest, by w Niego wierzyć. Dziękujemy za uwagę. Subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. Niech pokój i miłość będą z wami.